Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Zrób to sam, dasz radę. Witam Was serdecznie, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, do oglądania przede wszystkim i do czerpania wiedzy i oczywiście informacji. A w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć pewien temat, który uważam, że nigdy przenigdy nie powinien mieć miejsca. Aczkolwiek miejsce ma, ponieważ zobligowuje mnie to do informacji do Was, ponieważ jest bardzo wiele opinii, gdzie klienci twierdzą, że nie ma dobrych części. Nie ma i nie będzie, bo wszystko jest zrobione z gównolitu, z ciastoliny, z plasteliny i jak zwał, tak zwał. Więc odcinek ten w ogóle by nie powstał, gdyby nie producenci papudroki, producenci, którzy są ustawieni na ilość, a nie na jakość. Przez producentów, którzy chcą tylko się nachapać, nażreć, przez pracodawców, którzy tylko chcą napchać swoją kasę, swoją kieszeń, przepraszam, o w ten sposób, napchać kieszeń, bo nie ma jak to wykorzystać drugiego człowieka i w ten sposób się bogacić. Więc już niejednokrotnie zauważyliście, że na tym kanale staram się też takie tematy poruszać, aczkolwiek właśnie gdyby nie oni, tego tematu byśmy nie poruszali. A mianowicie chodzi o jakość części, moi drodzy. Temat też ten jest hmm, związany z, z, z czym jest związany?
Raz, ze wzrostem cen energii przede wszystkim, eksploatacja, zakupem maszyn, kosztami pracownika. Wszystko wiąże się oczywiście z ceną. Dwa. Sklepy, marża. Trzy. Klienci. Klienci chcą kupować jak najtaniej. I moi drodzy, nie oszukujmy się. Tak jak mój kanał nie ma siły przebicia, ze względu na to, że najlepiej sprzedaje się głupota i gówno się najlepiej sprzedaje, tak trzeba to sobie powiedzieć. Więc ten kanał, próbując coś przekazać, nie będzie miał wydźwięku. Proste. Ja z tym się liczę, ja to rozumiem i nie mam tego za złe. Może kiedyś dożyję takich czasów, że w końcu ktoś pójdzie po rozum do głowy i z takich filmów będzie czerpał garściami. Ale powiem wam szczerze, myślę, że to się nie zmieni. Bzdury, głupota, to, że społeczeństwo też jest takie, jakie, jakie jest i pokazać im paluszek i policzek ich cieszy, no trudno. Ja już mam czterdzieści lat na karku, więc coś tam się przeżyło, coś tam się widziało i pewne rzeczy na dzień dzisiejszy doprowadzają mnie do płaczu, do łez, niż do jakiegoś śmiechu. Po prostu głupota i to, co ludzie potrafią zrobić, żeby zarobić kilka groszy w internetach, jakby mogli, to by spod siebie zjedli, żeby tylko była klikalność. No ale nie w tym sens. I właśnie to, że społeczeństwo, kupując te produkty jak najtańsze, sami napędza tą spiralę tych produktów, bicia się przede wszystkim producentów o cenę. Więc co trzeba zrobić, żeby kupowali mój produkt tańszy i co trzeba zrobić, żeby go sprzedawać? No, marketing po części tak, ale to są koszty. Napędzanie klienta reklamą to są koszty. Więc trzeba szukać oszczędności gdzieś w produkcie, na materiałach, na łożyskach, na maszynach do obróbki i na pracowniku. Tak jak Wam pokazywałem już nie raz i nie dwa, sami wiecie, jak wygląda spaw za piętnaście złotych na godzinę. Sami wiecie, jak wygląda spaw za dwadzieścia złotych na godzinę. Sami wiecie, jak wygląda spaw za pięćdziesiąt złotych na godzinę.
To oczywiście taki mm, w dużym skrócie takie powiedzenie właśnie tym, tym takiego przykładu, ale no sami wiecie, że tak jest. I nie oszukujmy się. Tak było i będzie. Więc jeżeli ktoś produkuje, no tak jak tutaj widzicie, jakieś lemiesze, no to najpierw będzie odchudzał ten lemiesz i zamiast grubości dziesięć milimetrów czy dwunastu zrobi osiem, później zrobi sześć, a jak już się cieniej się nie da, to może wrócimy do ósemki, ale zrobimy go z gorszej stali. No i teraz mam taki przykład dla Was, gdzie też jest wina sprzedawców. Patrzcie, położyłem go sobie pod rękę i chodzę i szukam. A mianowicie, moi drodzy, ja prześledziłem sobie rynek pewnych sklepów. Nie ukrywam, że czasami się zabawię w klienta incognito albo nieznany klient, gdzieś tam się podzwoni, popyta. I moi drodzy, to jest podstawa akumulatora od trzydziestu. Niby głupia podstawa i tylko od C trzysta trzydzieści. C trzysta dwadzieścia osiem oczywiście M K, ale to już mniejsza o większość, bo nie jest to e, tematem już, czy to będzie tu, czy to będzie tam. Nie ma to najmniejszego, moi drodzy, e, znaczenia, ale problem polega na czymś innym, a mianowicie w wielu sklepach rolniczych można kupić taką podstawę do trzydziestki, ale żeby było ciekawiej, tylko i wyłącznie z blachy zero osiem. Koszt około trzydzieści złotych. Sami dobrze wiecie, że blacha zero osiem to jest bibuła. To się wygina. Mimo tego, że tu jest jakiś sporniczek, który, o, tu jest pospawane. Nie musi być oczywiście po całości, ale jest to w jakiś sposób spawnięte. Troszeczkę się buja, ale nie wiem z jakiego powodu. A zresztą nawet jak będzie dokręcane, to tam to nie przeszkadza. Ale cena około trzydzieści złotych w sklepach rolniczych. trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Allegro też widziałem około trzydziestu, więc to się kula w tych granicach. Moi drodzy, żeby nie było, bo ktoś powie, że gównolit. Są sklepy, które stawiają na jakość. Widzicie? dwa przecinek trzynaście milimetra. Wiem. O, i teraz jest lepiej. dwa przecinek zero sześć milimetra. Więc mamy tutaj produkt Gruby, grubaśny, masywny, moi drodzy. Ja wiem, że kamera tego nie odda, bo nie odda. Może tu, zobaczcie, ten rant w tym miejscu. Ktoś powie, a bo to jest rant. Nie, mój drogi. Jeżeli ktoś twierdzi, że to jest lekkie, cieniutkie i w ogóle, to nawet nie mamy o czym dyskutować, bo dyskutować podobno można tylko i wyłącznie z mądrymi ludźmi. No coś w tym jest. Więc tutaj też wam powiadam, moi drodzy, że ta pokrywa trochę waży i naprawdę warto położyć troszeczkę pieniędzy, aby taką pokrywę sobie kupić, zakupić yy, i się cieszyć, przede wszystkim cieszyć. I też tu jest, tak jak powiedziałem, częściowo wina sprzedawców. Bo sprzedawcy zamawiają towar jak najtańszy, może nie jak najtańszy, no ale przeważnie tak jest. Jest dużo sklepów i nie oszukujmy się. Piszecie pod filmami, e, piszecie na Facebooku, dzwonicie, e, że u was w okolicy nic nie ma, bo są sklepy, no fakt faktem, jeszcze ustawione na trzydziestkę, sześćdziesiątkę, do ciężkiego nic nie ma. E, do zachodniego, no teraz powiem wam tak, jeżeli chodzi o zachodnie sklepy, no to trzeba się wyspecjalizować. E, tak uważam, nie można mieć do wszystkich części do wszystkich ciągników, nie można mieć wszystkich części do każdej maszyny rolniczej. No niestety nie da się ciągnąć wszystkich srok za ogon. I powiem wam szczerze, że tak już kiedyś myślałem sam do siebie, gdzieś tam powiedzmy nie mogąc zasnąć. Na razie trzydziestkę, sześćdziesiątkę traktuję troszeczkę po macoszemu. Trzydziestkę oczywiście bardziej, ze względu na to, że to ciągniki już tam spacerkiem, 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 ale ta sześćdziesiątka jeszcze jest takim ciągnikiem, takim zwykłym koniem pociągowym, tak? Gdzieś tam jeszcze w wielu gospodarstwach chodzi z turem, więcej niż trzysta trzydzieści. Głównym ciągnikiem jest, bo takie gospodarstwa jeszcze są i będą długie, długie lata. To jest gama klientów, gdzie już nie chcą inwestować w inne ciągniki, ale ta, albo nawet zainwestują, ale ta sześćdziesiątka jeszcze jest, więc tą sześćdziesiątkę tam się jeszcze, no nie, nie ukrywajmy, że ta sześćdziesiątka jest tym um, koniem pociągowym i nie tylko w gospodarstwie, ale i w wielu jeszcze sklepach. Ale powiedzmy, ja już się nastawiłem też kompletnie i konkretnie na serię ciężką. Przez trzy lata zdobyłem dzięki wam i dzięki, dzięki wam, dzięki temu kanałowi, dzięki Facebookowi e, ogrom wiedzy. Dzięki Marcinowi, Stokerowi. Na pewno Marcin Zycio dwadzieścia pięć, na pewno Przemek Zelma, kilkanaście jeszcze różnych osób. Mateusz Dirty Garage, gdzieś tam te rzeczy, które się ogląda i ja to po prostu przyswajam, gdzie później mogę się tą też wiedzą z wami podzielić, tak? Bo tak to wy- wygląda, moi drodzy. Mogę się z wami podzielić, mogę wam coś podpowiedzieć, bo za chwilę tej wiedzy z tych filmów, bo zabraknie specjalistów, tych osób, które pamiętają jeszcze, pamiętają jeszcze pomy tych mechaników, już jest coraz mniej. Oni się wykruszają. Różne choroby, wiek, a PESEL-u człowiek nie oszuka. Więc tu nastawiłem się na serię ciężką. Mam coraz więcej tych klamotów, stary, nowy typ. Połknąłem, to powiem wam szczerze, to połknąłem w ciągu roku skrzynie trzybiegowe, czterobiegowe, stary, nowy typ. To wszystko, co wam pokazałem w swoich filmach, ale też ciągnę do tego, żeby te części były jak najlepsze. Staram się. Wiadomo, ja też wszystkiego nie uniknę, bo jestem tylko człowiekiem. Ja wszystkiego też nie zauważę. Nie zauważę gdzieś tam pewnego niedociągnięcia, chociaż staramy się, koledzy, którzy wysyłają produkty, którzy pakują produkty i rozkładają produkty na półki, starają się też już gdzieś podczas tego wstępnego, powiedzmy, rozkładania, pakowania, te produkty krzywe, źle pospawane, niedorobione, bez, bez gwintów, starają się już je eliminować, ale nie da się. I pewne grono osób tego zrozumieć nie może i zawsze nam się obrywa. Często jest tak, że na przykład klienci coś źle zamontują, źle yy, coś zrobią i oczywiście pretensje do nas sprzedawców, więc tak to nie yy, bywa. Więc ja stawiam i ci, którzy handl- ze mną współpracują i handlują, zauważyli, że jest tak jak mówię. Chociaż nie zrobię tego zawsze. Nie jestem w stanie, moi drodzy. Pomyłki się zdarzają i będą się zdarzać, bo czasami nawet z klientem gdzieś tam się nie dogadamy. I na przykład yy, sytuacja z tego tygodnia. Rozmawialiśmy z klientem o Zetorze, Zetor, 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 Zetor. Podobno klient mi mówił, że to jest szesnastka z trzybiegową skrzynią biegów. Ja nie strybiłem i wysłałem mu pokrywę wzmacniacza momentu do czterobiegowej zamiast do trzybiegowej. Więc to się zdarza. I czasami trzeba się po prostu zrozumieć, bo jesteśmy tylko ludźmi. I wracając do tego tematu części. Jest grono sklepów, gdzie taką pokrywę zamiast blachy dwa milimetry, która kosztuje około czterdzieści złotych, no chyba czterdzieści kosztuje, trzydzieści dziewięć albo czterdzieści złotych, z dwójki blachy, moi drodzy, sprzedaje zero przecinek osiem za trzydzieści. Ilu z Was byłoby chętnych dołożyć te dziesięć złotych i mieć pokrywę z prawdziwego zdarzenia? Nawet jakby ta pokrywa, już ten sklep miał taką marżę, że ta pokrywa by kosztowała czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych, to i tak, moi drodzy, warto byłoby te pieniądze za tą pokrywę położyć. Więc teraz musimy sobie odpowiedzieć, czego oczekujemy. Czy ceny, czy jakości. Ale niestety, widząc to, co kupujecie, bo widzę, ile osób kupuje na, na Allegro, nie na YouTubie, tylko na Allegro, bo patrzę, porównuję, co można wstawić, co by się sprzedawało. Gdzieś tam sobie analizuję. I teraz patrzę, chłodnicę do sześćdziesiątki, czterysta ileś złotych. Taką chłodnicę zamówię, przyjedzie do mnie we wtorek, środę, zamówię taką chłodnicę, ja ją sobie obejrzę i wam ją pokażę. Czy warto ten chłam kupować? Rozruszniki, moi drodzy, to za dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt złotych. Yy, już nie mówię o jakiejś tam jubanie, tylko no-name'ach. Tego idzie na pęczki. Bo raz, że ludzie nie mają pieniędzy, dwa, nie chcą inwestować. Tylko ja wiem jedno, że ten, kto kupuje tanio, ten płaci dwa razy. Więc wracając, te części, które są, szukając, wielu z Was patrzy na cenę, nie na jakość. Więc czasami lepiej iść do sklepu, dotknąć, zapytać się sprzedawcy, czy nie ma nic lepszego na rynku niż to, czy można zamówić, czy można coś yy, porównać, czy coś w tym stylu. Jeżeli nie macie takiej możliwości u siebie w sklepie, macie taką możliwość na tym kanale. Więc tak to wygląda. Takie dzisiaj luźne gadanie, moi drodzy, ale myślę, że części osobom to się przyda. Może zrozumieją, że to po części i klient końcowy ma wpływ, duży wpływ na jakość części zamiennych. Trzymta się, do następnego. Hej, cześć.